Siemano, z tej strony Zeusq T V, a dzisiaj jesteśmy w podróbie Brawl Stars i dzisiaj wam pokażę moje konto. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. No i co? Lecimy. No <laughs> i te, teraz będzie z, y, teraz będą z tego o trzy odcinki, więc tworzymy sobie w tym odcinku jeszcze pięć skrzyneczek. Będziemy ciągle otwierali pięć skrzyneczek na odcinkach. I napiszę komentarz, no to y, dla niego otworzę tą skrzyneczkę, bo Barleya mogę ulepszyć. To jest pierwszy odcinek z tej serii, jakby ktoś nie wiedział. Ech, no. No i lecę ulepszyć Barleya. Gdzie ten Barley? Barleyu, chodź tu. No. No. No i dziś wam pokażę moje konto w tej grze. No i lecimy z tym. Jestem już i skoro mowa o rankingu, to jestem pierwszy na świecie. Gram dopiero od czterech dni, więc szybko to wbiłem. No i teraz lecimy do profilu. No i jesteśmy już yy, tutaj. No i mam, no i mój rekord to trzydzieści sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt puszek, czternaście tysięcy dziewięćdziesiąt trzy gemy. Golda miał najwięcej, osiemdziesiąt siedem tysięcy. Zagrałem piętnaście tysięcy rund. Yy, mamy cztery, cztery tysiące wygranych na, na tym, na trzy na trzy. Mam y, wygranych na showdownie y, osiem tysięcy. Mam otworzonych dziewięćset, y, dziewięćset jedenaście brawl boxów i dwieście trzynaście big boxów. Skoro mowa o megaboxach, no to, no to jest tutaj pięćdziesiąt jeden. I zostawicie tutaj, moi drodzy, pięć łapek w górę, no to otwieram na odcinku megaboxa. No i lecimy do postaci. Jesteśmy już przy postaciach, no i mam paru tam na trzydziestym piątym ranku. trzy, yy, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na, nie, dwa na dwanaście mam. No mam Shelly, Nitę, Colta, Bulla, Jessie, Brock, Brocka, Dynamike'a, yy, Bo, Tika, Bita, Rosel, Primo i tyle.
No i koniec tego materiału. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i niech ktoś napisze i niech widzowie się zgłaszają. Zgłaszajcie się na top model, który odbędzie się o dziewiętnastej, a jest piętnasta. No i ja się już z wami żegnam. Do widzenia. Cześć.